Tajemnice rozwiązane dzięki Google Maps. pięć. Belgia, rok dwa tysiące dwudziesty. osiemdziesięciotrzyletnia kobieta wychodzi z domu i znika bez śladu. Policyjne drony przeszukują teren, jednak bez rezultatu. Dopiero dwa lata później zauważono, że Google Street View uchwyciło jej ostatnie kroki prowadzące do zbocza, gdzie ostatecznie odnaleziono jej ciało. cztery. Holandia, rok dwa tysiące ósmy. Pewien czternastolatek został napadnięty i okradziony z telefonu przez dwóch napastników. Szczęśliwie chwilę wcześniej przejeżdżający obok nich samochód Google wykonał to zdjęcie. Po odblurowaniu twarzy policji udało się namierzyć i aresztować przestępców. trzy. Mafijny boss Gioacchino Gammino uciekł z włoskiego więzienia i rozpoczął nowe życie w Hiszpanii pod fałszywym nazwiskiem. Po dwudziestu latach policja odnalazła go na jednym ze zdjęć Google Street View, które wkrótce doprowadziło do jego aresztowania. dwa. Pewien mieszkaniec Florydy, przeglądając zdjęcia satelitarne na Google Earth, zauważył w pobliskim stawie zatopiony samochód. Gdy policja wydobyła wrak z wody, okazało się, że są w nim szczątki Williama Moldta, mężczyzny, który zaginął dwadzieścia dwa lata wcześniej. jeden. Anglia, rok dwa tysiące dziewiąty. Sprzed domu pewnej rodziny skradziono przyczepę kempingową. Kilka miesięcy później, oglądając swój dom na Street View, rodzina zauważyła obcego mężczyznę, który zaparkował na ich podjeździe. Policja namierzyła złodzieja po tym, jak Google zgodziło się odblurować tablicę rejestracyjną jego samochodu.